Hejka, siemanko, dzisiaj was witam w kolejnym filmie na moim kanale w Stumble Guys. Jak się widzicie, to gramy dzisiaj w Stumble Guys. <clears throat> Chcę wam parę zmian pokazać, co się teraz wydarzyło. No i sobie weźmiemy jednego skina, oto, mm, którego byśmy mogli sobie, dobra. Na razie tego zostawimy. No i chodźmy na sklep. Jak tutaj widzicie, mamy jedno koło, które jest w ogóle za darmo. Całkowicie za darmo. Możecie go sobie nim kręcić. No i tu macie już prawie powoli skin. I tu za trzy godziny mogę zakręcić ten kołem, więc tak. Mm. Jak go macie, no to powiedzcie mi, w, <laughs> napiszcie w komentarzu, jak go za-, wylosowaliście, bo ja go nawet od wczoraj nie mogę trafić. Ale dobra. No to my sobie, sobie ustawimy sobie parę mapek. Więc sobie teraz zagramy w rundę i pogadamy, jakie zmieniała, zmień, zmiany są. No i teraz jest, te, nie wiem, nie ma chyba czasowego koła, po prostu to jest za darmo, sam się zdziwiłem. Powinni dać jakieś koło, ale dobra, jak to jest za darmo, no to to akurat. Ogólnie, jak pierwszy raz, dwa razy zakręciłem, to musiałem ogólnie godzinę poczekać. I później mogłem trzeci raz zakręcić. Jak u was tak było, no to musicie też zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i czemu gramy Block Dash? O, ja mogłem Laser Dash zrobić, ale dobra. To w kolejnym odcinku zrobię Laser Dash. Więc dzisiaj chcę jednego trika wypróbować. Za dużo osób jest. Kurde. Kurde, kurde, dobra, dobra. Jesteśmy, jesteśmy. Pyk, pyk, dobra. Yy, no to tak. Jak macie czemsy, no to nie wydawajcie ich na te koła, bo to są ogólnie bez sensu. Jak wy chcecie, no to możecie oczywiście. No ja nie mam sensów. Hmm, szkoda. Jakby mnie ktoś subskrybował, to mnie by było by. Hmm, dobra. Nie ma co, kurde. Myślałem, że wygram. Ale jak nie widzicie, ja nie wygrałem. Więc słuchajcie, to trochę krótki filmik będzie, bo sobie zagramy jeszcze szybko jedną mapkę. Nie. Super Lava Slide zagramy sobie dzisiaj. No i tak. Więc tylko sobie Super Lava Slide wygramy to, no i kończymy to filmik, bo nie tylko Stumble Guys filmik będzie, za chwilę będzie też Minecraft filmik, który trwa aż ponad siedem minut, wam powiem. Eee, Stumble Guys trochę krócej trwa, wiem.
Jak chcecie mieć też filmiki od Roblox, no to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No i tutaj lecimy teraz. Słuchajcie, wiem, że jest tak dużo graczy, że popychają, o tak, właśnie. Pięknie, no, pięknie. No i tak ładnie popychają, że kurde. No bo no patrz. Ej, słuchajcie, jak ja to jeszcze przejdę, nie, no to ja jestem, kurde, bozyk jakiś. Dobra, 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 lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra, dobra, jesteśmy. Jesteśmy, słuchaj. Słuchajcie, jesteśmy. Jesteśmy, lecimy, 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 lecimy. Jak chcecie mnie też mieć, no to wiecie, teraz widzicie, jak ja się ogólnie nazywam. Chciałem jednego pranka dla kolegi zrobić, ale nie wyszło mi. No i patrzcie, co można tutaj zrobić. Pyk, tu iść. Czekaj, ja się tak rozpędzę, aż że spadnę. No i spadłem do lawy. <clears throat> Słuchajcie, dobra. Koniec gadania. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa. I oglądajcie nowe filmiki ode mnie, które już będą wkrótce.